Jak widzicie, już dojechaliśmy, jesteśmy obok Częstochowy, prześpimy się i lecimy dalej. Nara. My już się przespaliśmy, teraz zobaczcie, jak wygląda okolica. Tak właśnie wygląda okolica. My już się widzimy na trasie. Do zobaczenia. Jak widzicie, na razie nie jesteśmy w trasie, bo śniadanko musiało wejść po drodze. Tutaj widzowie, my jedziemy i jesteśmy w Słowacji, dojeżdżamy do Bratysławy. No i zaraz zobaczycie droga, jak nam idzie i za ile tam nam pokazuje nawigacja.
Godzina 40.
Za godzinę 40 jesteśmy na kempingu w Węgrach. I wtedy jutro będziemy jechać do Słowacji.
Coś tak.
Kochani, jesteśmy już w Chorwacji. Do zobaczenia na kolejnym filmiku.